Za chwilę drugiego.
O.
O Boże.
<laughs>
O.
Chryste, panie.
O Boże, o curwa.
Idę po winogrona.
Ocium, panie. Ale kto pytał? Jak nam kurwa na <laughs> Mirażu i Kaszu nie wychodzi, to trzeba inne mapy zobaczyć.
Nie no, nie tak źle było na tym Mirażu.
Tym?
Którym?
Ale wczoraj. <laughs>
A.
O tak, wczoraj było git.
S. S.
Dzięki. Czapka nie ma. Dobra, zostawmy go. I tak. Useless jest.
A.
Kurwa, to już się zaczęło? To tak szybko.
<laughs>
Bo ja sobie zagram moim digielkiem. O tak.
Przez F jeszcze trzeba było napisać.
No kury. Jeszcze bomby nie wzięliście, tylko wyrzuciliście na respie.
Nie wiem, czapek wyrzuca.
Ta, twój stary jest jebany. Ty kurwa jebana.
Tower defense. Dobra, sojusz, sojusz.
Co się kurwa dzieje?
Dam ci bombę, sojusz.
Dobrze, burger.
No musiałem się odwrócić.
Gdzie Piotr? Info.
No d- między tym, kurde, tym, tamtym, a tamtym.
Kałacha ma.
Cześć po bombę.
Hmm, no ale łatwo.
Ja pierdyle na kurniku i blisko.
A. Chłopaki, ja mam teka.
Wiemy.
O!
Speed Demon. O.
No.
Już?
Ale łatwa giera. O, ranga!
Ciekawostka, dostałeś kałacha.
Eo! <laughs> Hehe, kałachy! Ho, ho. No i znowu to samo, no nie bierze.
Chodźcie tak na mida wszyscy wyjść.
Ziu.
Po prawej w garażu.
Ty kurwo jebano, niedomyto. Raszuję. Chłopca już. Kolejny się mentalnie poddał już.
<laughs>
Co?
Znowu wychodzi u nich?
Jezu, Piotrek, oni się zaraz odpalą. To na mapie wygląda jak kurwa.
<laughs> Co jest? Michał, jak... Ale stepujący brat. Jezu.
Patrz, ja mogę, wo mo mogę wolno. Szybciej. Ultra.
Dropa ma ktoś coś?
No tak. Ja nie mam kasy.
<laughs> Wyjdzie któryś?
Hello.
Jezu!
Dobra, pora to wygrać, nie?
O, nie trolujemy już.
Góra.
Ktoś coś mówił, że wygrywamy to teraz?
Nie, to w C T.
A, dobra.
A możemy się jeszcze chwilę pobawić.
Śmierdzi, bo się zesrałem.